Kochani, tu przepięknie świeci słońce, a ja właśnie kończę czytać książkę. No nie właśnie oczywiście, ale ogólnie chciałam Wam opowiedzieć o tym, że kończę czytać książkę pod tytułem Czarna Madonna. No i to jest książka, można powiedzieć, o wielkim złu i wręcz o potrzebie ratowania ludzkości. Czarna Madonna ma związek z Matką Bożą, z tym portretem właśnie Matki Bożej przedstawianej na obrazie pod Jasną Górą, czyli tam jak jest taki obraz, gdzie ona ma faktycznie tak jakby ciemną karnację. No i generalnie książka jest w ogóle z nie mojej strefy komfortu, mimo że można ją podciągnąć trochę pod horror, ale to nie jest ten Mróz, którego ja znałam i którego lubiłam z serii o Wiktorze Forście, z tej serii o górach. No niestety Czarna Madonna jest książką dla mnie taką dosyć sztuczną, o to jest chyba dobre, tak jakby sam pan Mróz nie szedł trochę z nią po drodze. No ale generalnie skończę ją i opowiem Wam już w całości, jakie moje były wrażenia, jak skończę czytać. Pozdrawiam. Głównym bohaterem książki jest Filip, który ma narzeczoną i ta narzeczona wylatuje bez niego, no bo on najpierw musi pozamykać pewne sprawy zawodowe. Ona po prostu wylatuje samolotem do Ziemi Świętej, gdzie razem mieli odbyć taką podróż. I kosmos w tej książce, że z każdym kolejnym rozdziałem ja coraz bardziej tak, no coraz mniej mnie ona interesowała i no niestety bardzo dużo jest odniesień do Kościoła katolickiego, ogólnie do historii chrześcijaństwa, do tego, żeby też pokazać, jak kiedyś chrześcijaństwo no nie było taką do końca związaną z miłosierdziem religią, z tym całym złem, które się też dokonywało przez nawracanie na siłę, przez mordowanie. No i generalnie to jest taka walka dobra ze złem, ale nawet jest postać prawdopodobnie Jezusa, który przychodzi, ląduje w samolocie też, no, ląduje na lotnisku, wychodzi. No powiem wam, ta książka jest tak naprawdę Tak pokręcona i można ją zrozumieć, ale wydaje mi się, że pomysłów już miał pan Remigiusz Mróz mnóstwo, nie do końca jakby wizję jednego rozwiązania, jak to zrobić. Sama nie wiem, jakie będzie zakończenie, ale już wiem, że jakie by ono nie było, no to książka niestety mi się nie podoba. To mogę powiedzieć i prawdopodobnie już mi się nie spodoba. No, niestety. Zaczęłam nowy rok, słuchajcie, z propozycją, z powieścią, która poza ciekawym pisarzem, którego zawsze lubiłam, no niestety nic fajnego na razie nie wnosi i nie czyta mi się jej tak przyjemnie jak te ostatnie książki, które miałam szczęście trafić super. No ale nic, czasem trzeba przebrnąć i przez taką książkę i też na pewno coś tam z niej wynieść i zobaczyć, co się komu nie podoba. No mi na pewno ta książka się nie podoba. Cześć kochani, dzisiaj opowiem Wam o książce pod tytułem Czarna Madonna. No i niestety ta książka mi się nie podobała. Była chyba nie w moim stylu, troszeczkę, nie w moim klimacie i generalnie no ciężko mi się ją czytało. Ciężko to znaczy nieprzyjemnie, trochę jakby z przymusu i wydawało mi się, że ta książka ciągle jest o jednym i tym samym. Głównie oparta na rozmowach między Filipem a Kingą, czyli między głównym bohaterem a jego szwagierką. No i w zasadzie miał to być trochę taki horror. Horror w tle z egzorcyzmami, z opętaniami, z walką dobra ze złem w takim ściśle no, kościelnym tonie, walka chrześcijaństwa z szatanem. No i powiem Wam, że w sumie temat był ciekawy, książka zaczęła się ciekawie, ale tak jak już wcześniej mówiłam, ja mam takie wrażenie, że rzeczywiście pan Mróz się z nią męczył i słuchajcie, na końcu jest posłowie i w tym posłowiu on sam przyznaje, że to była bardzo trudna do pisania dla niego książka. Widać po czytaniu, że autor zrobił niesamowity taki research, a więc sprawdził mnóstwo faktów, mnóstwo rzeczy z historii Kościoła. I on te wszystkie ciekawostki nam w sumie wtapia w treści książki i to faktycznie można powiedzieć, że są jakieś takie perełki, na pewno dużo jest wiedzy w tej książce, ale ogólnie nie wiem, tak samo mam bardzo dziwne jakby ustosunkowanie się do końca tej książki. Ja nie wiem, czy ja ją dobrze zrozumiałam. Oczywiście nie mogę Wam powiedzieć końca, no bo musicie sami przeczytać, ale Z jednej strony jest to trochę jakby otwarty koniec, tak mi się wydaje, a z drugiej strony każdy może to inaczej właśnie zinterpretować, że może on być końcem, ale do końca ja nie wiem, czy ja zrozumiałam to, co autor miał na myśli. I takie miałam też wrażenie, jakby czytając i zbliżając się do końca książki, że on sam chyba nie wie, w którą stronę pójść. No i powiem Wam, że też zupełnie jak dla mnie był tutaj niezrozumiały i niepotrzebny motyw w tej książce, że główny bohater gdzieś tam był zauroczony swoją szwagierką, mimo że za narzeczoną miał jej siostrę, a sam jako duchowny właśnie udzielał ślubu tej kobiecie i mężczyźnie, właśnie tej Kindze, kiedy jeszcze był osobą duchowną, więc to w ogóle jest taka trochę no dla mnie naciągana historia, nie? Że on gdzieś tam, będąc kapłanem, troszeczkę jakby zauroczył się tą kobietą, później jak już wystąpił z kapłaństwa, to generalnie związał się z siostrą tej kobiety, no bo ona była mężatką, wiadomo. No i gdzieś tam jakby cały czas są porównywane te dwie osoby wobec siebie. Także moim zdaniem książka taka trochę jakby sztucznie pisana na siłę, nie do końca właśnie rozumiem, po co był na przykład ten motyw, bo on się potem już w ogóle nie rozwija. Są takie rozterki tego głównego bohatera, ale i może i na szczęście to nie jest tak, że te osoby dwie są ostatecznie razem, ale generalnie no, ta fabuła jakby była taka na siłę ciągnięta i nie do końca wiadomo w jaką stronę. Także podsumowując, książka, jeśli chodzi o autora, to ja jego książek czytałam bardzo dużo i bardzo dobrych i super ma styl pisania. Natomiast ta książka zarówno ze względu na treść, na pomysł, na całą tą fabułę, jak i na dialogi między głównymi bohaterami była dla mnie po prostu nieinteresująca. To nie znaczy, że nie będzie interesująca dla Was, bo ja zawsze to podkreślam, że książka, jak jest jedna książka, może być 100 zdań na jej temat, także trzeba to po prostu podpasować do siebie. Ja na pewno Mroza jeszcze będę czytała i nie zniechęciło mnie to, że akurat ta książka pana Remigiusza mi się nie podobała, bo myślę, że była ona właśnie takim jego, no po prostu czymś innym, jakąś odskocznią od tego stylu, który do tej pory uprawiał, w jakim pisał. Także <laughs> nawet w posłowie on sam pisze, że trochę się z tą książką męczył. Czy polecić, czy nie, trudno mi powiedzieć, no musicie sami zdecydować, a najlepiej sami przeczytać i ocenić właśnie tak, jak wy uważacie subiektywnie, bo każdorazowo ocena jest zawsze książki subiektywna. Ja też nigdy nie robię żadnego podziału, jak zauważyliście, nie oceniam w jakiejś pięciostopniowej skali gwiazdkowej, czy też na punkty. Po prostu książka uważam, że albo jest dobra, albo jest zła, albo jest średnia, ale gdzieś tam jakby w większości już tak typowo, żeby podzielić na punkty i co dać, ile, to nie prowadzę takiego stopniowania. Pozdrawiam!